Na ogół na tym kanale omawiamy urządzenia w kolejności od niższych do wyższych modeli. Tym jednak razem zróbmy odstępstwo od tej niepisanej reguły i po materiale o projektorze XGIMI Horizon S Max weźmy pod lupę model XGIMI Horizon S Pro. Czym różni się Pro od Maxa? Czy ta na pozór symboliczna zmiana w nazwie ma duży wpływ na parametry urządzenia, jakość obrazu i oferowane funkcjonalności? Przekonajmy się o tym wspólnie. Zapraszam na prezentację projektora Horizon S Pro marki XGIMI. Teraz intro i lecimy z tematem. Przygotowany przez producenta zestaw nie odbiega zawartością od wyższego modelu S Max. Obejmuje projektor Horizon S Pro, pilot i baterię, zasilacz i przewód do gniazdka. XGIMI Horizon S Pro wygląda pozornie niemal identycznie jak wyższy omawiany niedawno model. Obudowa ma ciekawą fakturę, choć wykonana jest z twardego tworzywa sztucznego. Z przodu widoczna jest tekstylna maskownica z plakietką producenta nagłośnienia Sound by Harman Kardon. Niżej widzimy twardą maskownicę, za którą zamontowano głośniki. Projektor Horizon S Pro osadzono na obrotowej w dwóch osiach stopie z regulacją kąta pochylenia. W podstawie znalazło się gwintowane gniazdo, które pozwala na montaż urządzenia na statywie. Z tyłu obudowy sporo przestrzeni zajmuje kratka wentylacyjna, nad którą wkomponowano skromny zestaw złącz. XGIMI Horizon S Pro wyposażono w jeden wtyk H D M I z obsługą protokołu E A R C, dwa złącza U S B, włączniki, wtyk zasilania umiejscowiony w stopie urządzenia. Projektor XGIMI Horizon S Pro wyróżnia się nie tylko oryginalnym wyglądem. Skromna, elegancka obudowa skrywa mnóstwo ciekawostek. Pierwsza z nich ruchoma, automatyczna przesłona pokryta materiałem stanowiąca osłonę soczewki, gdy sprzęt jest wyłączony. Maskownica samoczynnie opuszcza się po włączeniu projektora, odsłaniając nie tylko główny obiektyw Horizona S Pro, ale też dodatkowe matryce pomiarowe. Ich cel to automatyczne skanowanie wyświetlanych treści i dopasowywanie parametrów obrazu w razie zmiany położenia urządzenia. W końcu kluczową cechą każdego projektora, każdego dobrego projektora jest możliwość jego łatwej kalibracji. Chodzi nie tylko o jasność, ale przede wszystkim o dopasowanie rozmiarów i kąta, pod jakim wyświetlany jest obraz. XGIMI Horizon S Pro potrafi zrobić to samodzielnie dzięki wspomnianym matrycom pomiarowym z przodu urządzenia. System automatycznie koryguje kąt padania obrazu na ekran względem ustawienia samego projektora. Ostrość, jak i rozmiar obrazu również dopasowują się automatycznie. Co ciekawe, korekcja obrazu może odbywać się w locie, bez przerw na rzucanie planszy kalibracyjnej, jak to ma miejsce w niższych modelach projektorów. Horizon S Pro może dodatkowo wziąć poprawkę na kolor ściany, jeśli nie jest ona idealnie biała.
Najważniejszym parametrem każdego projektora jest oczywiście to, jak jasno świeci i jakiej jakości zapewnia obraz. Horizon S Pro otrzymał bliźniaczy układ podświetlenia obrazu z modelu Horizon S Max. Nazywa się on XGIMI Dual Light dwa zero i jest to hybrydowe połączenie lampy LEDowej i laserowej. Taka hybryda zapewnia wysoki współczynnik kontrastu i jasności, będąc połączeniem najlepszych cech dwóch źródeł światła. Współczynnik kontrastu dynamicznego to aż milion do jednego przy zachowaniu jasności na poziomie tysiąca ośmiuset I S O lumenów. Żywotność lampy określono aż na dwadzieścia tysięcy godzin i myślę, że to zdecydowanie dużo więcej niż tylko wystarczający wynik. I dzięki wszystkim tym cechom projektor wyświetla czytelny, nasycony kolorami obraz nawet w stosunkowo jasnych pomieszczeniach. Paleta barw jest wiernie odwzorowana, co też potwierdza studziesięcioprocentowe pokrycie przestrzeni kolorów w standardzie B T dwa tysiące dwadzieścia. Trzeba przyznać, że obraz nawet na zwykłej białej ścianie czy też płótnie już jest bardzo dobry. Choć jak oczywiście, mam nadzieję przynajmniej, powszechnie wiadomo, dobrej jakości ekran projekcyjny sprawi, że projekcja będzie jeszcze lepsza. W bezpośrednim porównaniu Horizona S Pro i Max wychodzi na to, że to nadal Max świeci jaśniej. W końcu w jego przypadku mowa o jasności na poziomie trzech tysięcy stu I S O lumenów. Decyzję, który z tych projektorów powinniście wybrać, należy więc podjąć w oparciu o to, ile światła dziennego wpada do waszego pomieszczenia. Za wysoką jakość obrazu odpowiedzialna jest przede wszystkim matryca skryta wewnątrz tego eleganckiego pudełeczka. Zapewnia obraz o maksymalnej rozdzielczości cztery K, co z kolei pozwala wyświetlać ostry obraz o przekątnej od czterdziestu do nawet dwustu cali. Proporcje to oczywiście szesnaście na dziewięć, choć Horizon S Pro potrafi też wyświetlić ultraszeroką projekcję o proporcjach dwadzieścia jeden do dziewięciu. Projektor XGIMI Horizon S Pro otrzymał certyfikat Dolby Vision oraz wsparcie dla standardów H D R dziesięć i H L G. W tym miejscu nie widzę szczególnych różnic w samej jakości i ostrości obrazu pomiędzy obydwoma projektorami. Max wygrywa jasnością, co też pociąga za sobą lepszy kontrast i większe nasycenie kolorów. Ale jakby nie patrzeć, Horizon S Pro absolutnie nie ma się czego wstydzić. W zasadzie wszystkie projektory marki XGIMI są tak w zasadzie urządzeniami niezależnymi. Horizon S Pro nie jest oczywiście w tej kwestii wyjątkiem, bowiem wyposażono go w system Android T V. Daje to niezależność w sensie bezpośredniej obsługi aplikacji V O D takich jak Amazon Prime, Disney Plus i tak dalej. Obsługa systemu jest praktycznie taka sama jak w telewizorach z Androidem, dzięki czemu bardzo łatwo się odnaleźć w opcjach i ich lokalizacji. Pamięć przewidziana na system i aplikację to trzydzieści dwa gigabajty, podczas gdy model Horizon S Max dysponuje sześćdziesięcioma czterema gigabajtami.
Oprogramowanie umożliwia też strumieniowe przesyłanie obrazu ze smartfonów i tutaj do akcji wkraczają protokoły D L N A oraz Google Cast. Można wybrać, czy chcemy wyświetlać cały obraz z telefonu czy tam tabletu, czy tylko jedną konkretną aplikację. To akurat bardzo przydatne, jeśli jednocześnie na przykład pokazujemy znajomym zdjęcia z wakacji i w międzyczasie odpisujemy na wiadomości. Co prawda w tym przypadku występuje pewne opóźnienie, czasem nieco większe, czasem nieco mniejsze, więc granie w smartfonowe gry rzucane przez projektor myślę, że raczej odpada. Ale przy oglądaniu filmów, seriali czy wspomnianych zdjęć absolutnie to opóźnienie, o ile w ogóle wystąpi, nie przeszkadza. Producent oddaje do dyspozycji tylko jedno złącze H D M I E A R C, umożliwiając podłączenie zewnętrznego źródła obrazu. Może to być dekoder telewizji, Blu-ray albo konsola. W końcu projektor może pochwalić się niskim input lagiem na poziomie dwudziestu milisekund. Z uwagi jednak na obsługę kanału E A R C, złącze to może być wykorzystane jako wyjście dźwięku do zewnętrznego systemu grającego. Fakt, że Horizon S Pro już sam w sobie brzmi całkiem przyzwoicie, wspierając przy okazji Dolby Audio, Dolby Digital i Dolby Digital Plus, niemniej jednak projektor pozwoli na podłączenie go chociażby do amplitunera kina domowego. A stąd już bardzo prosta droga do iście kinowej immersji podczas oglądania ulubionych filmów czy tam seriali. Jedynie popcorn trzeba zorganizować we własnym zakresie. Można więc zadać pytanie, dla kogo powstał model Horizon S Pro od XGIMI? Myślę, że przede wszystkim dla osób, które są w stanie bez problemu zaciemnić pomieszczenie, w którym ma być używany ten projektor. W stosunku do Maxa Pro oferuje niższą jasność, brak wsparcia dla formatu IMAX, ma też mniej wbudowanej pamięci na aplikację. Jednak różnica w cenie między tymi dwoma modelami to prawie trzy tysiące złotych, którą można przeznaczyć chociażby na ekran projekcyjny. Tak więc w sytuacji, gdy pomieszczenie, w którym planujecie montaż tego urządzenia, można zaciemnić, weźcie pod uwagę projektor XGIMI Horizon S Pro. W innym razie, czyli gdy do pomieszczenia wpadać będzie sporo światła słonecznego, wówczas to Horizon S Max będzie jednak lepszym wyborem. Na koniec chciałbym standardowo zaprosić Was jeszcze do naszych salonów stacjonarnych. Na miejscu pomożemy przy wyborze odpowiedniego projektora, akcesoriów, sprzętu grającego i nie tylko. Adresy poszczególnych punktów sprzedaży dostępne są niezmiennie pod adresem w w w kropka top hi fi kropka p l. Tymczasem ja dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!